Witajcie moi drodzy, w dzisiejszym vlogu jest godzina 7:50, jak widzicie dzień trzeci, nie przesunęłyśmy Oliś. 3 sierpnia dzisiaj już, a my byłyśmy już z Oliwką. Halo? Halo? Byłyśmy już po bułeczki. Kupiłyśmy chlebek, w sumie chlebek, który uwielbiam, z suszonymi pomidorami. I dla Martynki mleczną bułeczkę, nie? Bo ona czasem tego chlebka nie ma ochoty, żeby go jeść. Kupiłyśmy też francuskie ciasteczko. Zjemy na drugie śniadanko. I powiem Wam, że Martynka jeszcze śpi. Oliwka zaraz idzie spać na pierwszą drzemkę, bo już 2 godziny nie śpi prawie. Więc jeszcze troszkę, jeszcze wypijesz mleczusio i pójdziesz zaraz spać, tak? A ja się biorę za ogarnianie domu. Tak, więc mamy godzinę 8:40. Godzinę temu się do Was odzywałam z Oliwką, a teraz jest Martynka. I co Martynka robi?
Jem.
Mleczną bułę i jajówę i Martyna ogląda bajkę, prawda? Martynka jak co rano ogląda Oktonauci byli, a teraz psiaki futbolaki i po psiakach futbolaka w telewizor. Klik, wyłączamy, a Martynka biegnie do łazienki się myć i ubierać. Godzina 8:40. Martynka dopiero niedawno wstała. Tam w tle widzicie, suszą nam się jeszcze pluszaki. Mamy teraz czas na pranie wszystkich maskotek i jeszcze chyba została nam jedna partia do wyprania. Może się zmieści reszta w jedną pralkę. Dzisiaj to zrobimy, a ja się biorę za pisanie. Herbatkę sobie zrobiłam w wielkim kubeczku. Jeszcze tylko śniadanko. Dopiero zjem śniadanie, tak, dobrze widzicie, 8:40, dopiero zjem śniadanie, a nie śpię już jakieś 2,5 godziny. No i się wezmę za pisanie, może zdążę, jak Oliwka się nie obudzi. Obiad się robi. W sumie same warzywa na razie. Groszek z marchewką, bo mam ochotę, a tu warzywa. Ziemniaczki, marchewka i fasolka szparagowa dla dziewczyn. I jeszcze będzie do tego indyk, kotlety z indyka.
Indyk kotlet.
No. Indyk kotlet. Nie wiem jak u Was, ale u nas jest dzisiaj strasznie, strasznie senny i pochmurny dzień. Zobaczcie, jak się chmurzy znowu.
Indyk kupa.
Od rana była okropna mgła. Mgła sobie poszła, wyszło na chwilę słońce, ale wróciły chmury. Więc ciekawe, czy będzie padać, czy nie będzie padać. I czy wyjdziemy, czy nie wyjdziemy, bo jeszcze się z domu nie ruszyłyśmy.
Dzisiaj taki szybciutki haul zakupowy, bo już nam Oliś tutaj zabiera zakupy. Co tutaj ostatnio kupiłyśmy podczas naszej wizyty w King Crossie?
Budki!
Butki dla Martynki do przedszkola.
Dla mnie!
Butki z... Pokaż jednego. Elzą. Na gumeczce szare.
Szare jak słoń.
Szare jak słoń. <laughs> Oliś, kradniesz ciuszki.
I mysz.
Martynka miała takie same, no praktycznie identyczne, tylko różowe i trochę inny obrazek też z Elzą.
Różowe.
Więc wiemy, że one są wygodne, mają mięciutką podeszwę, będą idealne do przedszkola. Kupione w CCC. Proszę, Oliwka.
Cece.
Proszę, możesz się bawić butami. A teraz mamy jeszcze trochę ubranek.
Mama.
Z Pepco ubraneczka, bodziaczek dla Oliwki w rozmiarze 86 i one były w promocji za 5,99. 86 już pepkowe bodziaki kupujemy, bo to jest rozmiar następny, jak Oliwia będzie nosić, ale niestety był tylko jeden. Oli, nie gryź buta, nie gryź buta. Oli, nie gryź buta.
Ja w nim chodziłam.
Masz bodziaka. No właśnie.
Świną Pepą.
Leginsiaki ze świnią Pepą w rozmiarze też 86 za 9,99.
Kwiatami ze słońcem i serduszkami i z napisem.
15 zł. Oliwia kradnie. Metkę kradnie. Dla Oliwii rzecz jasna. Też leżą, będą leżały w szafie. Będzie je nosiła niedługo. I jeszcze coś dla Martyny. Rozmiar 128.
Niebieskie spodnie!
Leginsy niebieskie ze złotymi serduszkami. One były za 9,99, nie w promocji.
Hej! Hej, hej, nie jeść!
Oliwia ciągle gryzie buty. 9,99, nie w promocji, to jest normalna cena teraz z nowej gazetki.
Co za mały bobal.
I powiem Wam, że jeżeli się zastanawiacie nad leginsami z Pepco, to ja Wam bardzo gorąco polecam.
Bobo! Ho, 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 ho. Na meku, pyku.
Mimo że one może nie są jakieś grube, bo to jest cienki materiał, ale przynajmniej z tymi, które mamy, nic się po praniu nie dzieje. Oliwia nam tu zjada metkę, halo! Halo, dam Ci coś innego, proszę, masz tego pozjadaj, a nie metkę. Nic się z tymi leginsami po praniu nie dzieje.
To sprawdzali obcy ludzie.
Jakoś tutaj nie zmieniają swego, że tak powiem, kształtu, czy nie mechacą się.
O, metka mi wystaje, muszę sobie schować.
Przynajmniej nie zauważyłam nic takiego w leginsach, które mamy, a mamy ich trochę. Z Pepco właśnie całe lato Martynka w nich chodzi, jak jest pogoda taka troszkę chłodniejsza, to chodzi w tych leginsach właśnie, czy to do piachu na plac zabaw, czy do parków rozrywki jak jeździmy.
Hej, nie wystawaj.
Bardzo wygodne, bo na gumce.
Mama!
Słucham.
Mogę to jutro założyć do parku rozrywki.
Ale jutro nie idziemy do parku rozrywki. Innym razem jak pójdziemy, tak?
Tak.
No i teraz mamy jeszcze trochę leginsów właśnie kupionych do przedszkola, bo są niedrogie, wygodne, mięciutkie.
Umówiłyśmy się pojutrze.
No i nie jest, że tak powiem, szkoda, jak się coś z nimi stanie, bo kosztują bardzo niewiele, jak właśnie na leginsy. No to już by było na tyle, musimy kończyć, bo widzicie tutaj Oliwia nam sieje zamęt, porwała buta. Cały dzień kompletnie nie miałam kiedy nagrywać. Myślałam, że będziemy tu właśnie miały ze sobą cały czas aparat, ale jakoś tak wyszło, że go nie zabrałyśmy. Teraz już tu sobie, jak widzicie, pracuję, piszę, renderuję się film, kolejna recenzja, tutaj opublikowane nowe także są. Także nie ma za bardzo co jeszcze tutaj pokazać, co robiłyśmy. Nie będę też za dużo opowiadała, no bo takie suche opowiadanie to nie jest fajne. Myślę, że lepsze, dużo lepsze jest, jak się jednak pokazuje i widzi, co się tutaj właśnie robiło w ciągu dnia, więc nie będę opowiadała. Pokazałam Wam także, co kupiłyśmy wczoraj na zakupach i to miał być osobny film, ale zostanie w takim razie połączony w jedno, bo też to było dzisiaj nagrane. Także będzie to bardziej film z haulem zakupowym niż vlog, daily vlog, co się u nas działo. Innym razem nadrobimy i pokażemy Wam, zabierzemy Was w kolejne nasze wycieczki, spacery właśnie. A tymczasem ja się już z Wami żegnam. Życzę Wam miłego wieczoru, czy też miłego dnia, zależy kiedy będziecie oglądać ten film i gorąco zachęcam do subskrybowania naszego kanału oraz do oglądania innych filmów. Trzymaj!